Hello.
Dobry wieczór. Dobrze, czekałem, żeby tak zacząć suspens się budować. Mamy małą wiosenną sałatkę, budowaną na podstawie tego, co jest aktualnie w sezonie na Bornholmie i w okolicach Kopenhagi. Wędzony łosoś jest w menu od prawie 10 lat. Ryba jest zawsze przygotowywana w ten sam sposób. Historia tej ryby z tego dania zaczyna się na Bornholmie i technika, której tutaj używamy do wędzenia tego łososia, była kiedyś używana na wyspie. Rozkładamy go na filety i solimy je i suszymy je przez parę dni, żeby stworzyć tak zwaną drugą skórę, która nam pomoże przy wędzeniu na zimno. I dzisiaj, zanim przyszliście, uwędziliśmy ją na ciepło. Czyli to drugie wędzenie.
Czyli w dniu, kiedy ma być serwowana, tak, jest jeszcze dodatkowe ciepłe wędzenie?
Jakbyście przyszli pół godziny wcześniej, to byście jeszcze zobaczyli ją na parę dosłownie. Polski akcent w menu, różne pierogi. I pierwszy żółty, zrobiony z agrestu. W środku jest świeży ser z pyłkiem pszczelim. Następny jest zrobiony ze świeżego szczawiu. W środku jest mrożone mleko i mrówki leśne. Ostatni zrobiony z czarnej porzeczki. W środku jest karmel zrobiony z wędzonego tłuszczu wieprzowego.
O, of course.
Okej.
Jak to deser.
I dokładnie, ale nadal słodki.